Dzień dobry, to tak wypadło na mnie. Szanowni Państwo, trzydziestego września zawiązało się porozumienie, Gdyńskie Porozumienie Organizacji Pozarządowych Projekt Świętojańska z inicjatywy czterech, czterech środowisk, czyli Fundacji ADAPA, Fundacji Dogtor, Fundacji Pro Turris i, i Młodej Gdyni. Rozmawialiśmy z, z kilkunastoma organizacjami. W wyniku tego projekt podpisało dziesięć porozumienie. Projekt Świętojańska podpisało dziesięć organizacji, ale dlaczego żeśmy się zawiązali, to poproszę Danusię.
Proszę Państwa, porozumienie zostało zawiązane po to, by, tu odczytam, konsolidować trzeci sektor, zwiększać świadomość społeczną, budować porozumienia międzysektorowe, budować relacje z jednostkami samorządu terytorialnego, administracji publicznej, stymulować rozwój organizacji pozarządowych, reprezentować środowiska pozarządowe, prowadzić badania, diagnozy, analizy, rozwijać wolontariat, wspierać działalność charytatywną, prowadzić działalność edukacyjną, strażniczą, aktywizującą, czyli właściwie wszystko. Własnymi słowami powiedzieć, iż razem możemy więcej, jest oczywistym sloganem, ale tylko do momentu, w którym rzeczywiście nie zaczniemy działać razem. My tego doświadczyliśmy, kilka organizacji, przy wsparciu jeszcze kilka. Zauważyliśmy, jak ogromny wpływ na rozwój naszych własnych organizacji, na rozwój środowiska, na rzecz których działamy, miało to nasze wspólne działanie i tegoż efektem było właśnie zawiązanie porozumienia.
Kto podpisał?
Organizacje.
Magda Madajczyk.
Akt założycielski porozumienia podpisały Fundacja Adaptacja, Trójmiejska Spółdzielnia Socjalna Arka, Stowarzyszenie Inicjatywa Arka Gdynia, Fundacja Kulturalne Pomorze, Fundacja Pomeranian Students Coalition, Fundacja Dogtor, Młoda Gdynia, Fundacja ADAPA, Fundacja Pro Turris, Stowarzyszenie Krew Aktywni i Gdyński Klub, Klub Karate Kyokushin.
Mając na uwadze rozwój organizacji pozarządowych w naszym mieście, kształtowanie świadomości społecznych, konsolidację idei i działań, które celem jest budowanie społeczeństwa obywatelskiego, powstało, e, związa- powstało właśnie Gdyńskie Porozumienie Organizacji Pozarządowych Projekt Świętojańska.
I jakby reasumując, ono nie jest w żaden sposób przeciw, jest jak najbardziej za i to, co przeczytała Danuta Kłopocka w, w tych celach, chodzi o zbudowanie większej przestrzeni budowania dobrej komunikacji pomiędzy wszystkimi tak naprawdę i znaczy porozumienie jest otwarte, zapraszamy inne organizacje, Jest, jest tam na materiałach i w wersji elektronicznej jest podany kontakt. I tak naprawdę będzie nas o nas co, co jakiś czas słychać. Już na szóstego listopada planujemy pierwsze spotkanie. Będzie to spotkanie konsultacyjne, które poprowadzi współprzewodniczący Gdyńskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego Łukasz Wyszyński i będzie ono dotyczyło tej karty oceny do, do wniosków grantowych do ratusza. Czy są jakieś pytania?
To, co, to, co można dodać jeszcze, będą oczywiście jeszcze organizowane szkolenia e, również na temat na przykład tej karty, jak ją wypełniać. Także jesteśmy za tym, żeby sobie nawzajem pomagać.
Nie ma pytań?
Nie ma.
Czyli wszystko powiedzieliśmy?
Wszystko jasne.
<laughs>
Super.
Zapraszamy w każdym razie. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Teraz do działania. Już. Dobra? Dobra.